Dzień dobry, mam na imię Maciek. Mam córkę uczęszczającą do klasy pierwszej A w Szkole Podstawowej numer pięćdziesiąt dwa w Gdyni. Zdecydowaliśmy się na tę szkołę, ponieważ jest blisko domu, jest dobrze skomunikowana, blisko ulicy Morskiej. Sama szkoła urzekła mnie dużym zapleczem sportowo-rekreacyjnym. Zaangażowana i miła kadra pedagogiczna, wiele dodatkowych zajęć pozalekcyjnych od kółek plastycznych, właśnie judo, po nawet kółko inżyniera. Zapraszam serdecznie. A teraz posłuchajcie samych dzieci.
Lubię moją szkołę, bo są fajne zajęcia dodatkowe, można się z nich dużo dowiedzieć, to, że są duże sale sportowe i wieczorem są zajęcia dla chętnych rodziców. Pozdrawiam wszystkich kandydatów do naszej szkoły.
Zapraszam do mojej szkoły pięćdziesiąt dwa. Jest najlepszą szkołą ever i czuję się w niej bezpiecznie i dobrze.
Cześć, nazywam się Martyna, chodzę do pierwszej A do szkoły pięćdziesiąt dwa. Fajne są klasy i wszyscy robią dla nas, żeby było na, nami najlepiej. I są też y, bardzo dużo fajnych nauczycieli. Na pewno Wam się tam spodoba. Zachęcam.
Cześć, mam na imię Kacper. Jestem z klasy trzeciej A. Zapraszam do mojej szkoły. Mam fajnych nauczycieli i nigdy się nie nudzimy.
Moją szkołę lubię za to, że są super miłe panie, pyszne obiady i super fajne zajęcia sportowe.
Chodzę do klasy drugiej B, chodzę już do tej szkoły jeden rok. Ogólnie wszystkim polecam tę szkołę i jest bardzo miła atmosfera i dzieci się nie biją. Bardzo fajna szkoła!
Dzień dobry, mam na imię Gabrysia. Bardzo lubię swoją szkołę, bo jest taka miła, fajna i ma odpowiedni klimat, jaki lubię.
Po to lubię szkołę, że są fajne panie, koledzy, fajne sale gimnastyczne, no i judo też jest fajne. W F na tych salach wielkich. On mi się to bardzo podoba.
Mam na imię Julia, chodzę do pierwszej A. Bardzo lubię wszystkie panie w szkole, lubię być w świetlicy i lubię szkolne obiady.
Ja lu- lubię w swojej szkole, że nie ma tłoków i że tak często chodzimy do kina, że są fajne lekcje.
Cześć, to ja, Łukasz. Najbardziej w mojej szkole lubię to, że jest W F i programowanie. Zapisujcie się do naszej szkoły.
Lubię moją szkołę za to, że są mili nauczyciele, można y, bardzo dużo poznać przyjaciół.
Jestem Nina. Bardzo lubię naszą szkołę pięćdziesiąt dwa. Chodzę do klasy pierwszej A. Lubię chodzić na plac zabaw obok szkoły. Lubię tam się wspinać na drabinki.
Lubię też właśnie bawić się na świetlicy.
Cześć, jestem Olek. Chodzę do klasy drugiej B. Fajne panie i nauczyłem się grać w bibliotece w szachy. Mamy dodatkowy W F, judo i gotowanie. Bardzo polecam i bardzo Was zapraszam.
Szkoła jest super!